Cześć ogrodnicy, z tej strony Jarek Sławek z kanału Floks.pl. Od 20 lat pomagam moim klientom rozwiązywać trudne ogrodnicze problemy, a w tym nagraniu opowiem Wam co nieco o choinkach. Ponieważ zbliżają się święta, w naszej ofercie pojawiły się przepiękne drzewka choinkowe. I do dyspozycji macie rośliny zarówno w doniczkach, jak i takie cięte. Teraz krótko opowiem Wam, jakie rośliny warto wykorzystać na choinkę w Waszych domach. Zaczniemy na początku od roślin typowo doniczkowych. Dzisiaj moją reporterką jest Róża i ona obsługuje kamerę. Zapraszam Cię, Róża, podejdź tutaj bliżej. Tak, pierwsza roślinka to świerk pospolity. Wyróżnia się takimi krótkimi igłami. Jest to bardzo trwała roślina, jeśli chodzi o taką choinkę posadzoną w donicy. Nieco inaczej wygląda sytuacja, jeśli chodzi o choinkę ciętą, ale śmiało taki świerk możecie wykorzystać na choinkę. Ma miękkie łodygi, można powiesić na nim bardzo wiele ozdób i takie świerki, jak widzicie, są fajnie już umieszczone w doniczce. Wygląda to naprawdę w porządku i zachowuje bardzo ładną sylwetkę, kształt takiej piramidy. Można tutaj bardzo wiele bombek i ozdób powiesić. Kolejną rośliną jest świerk kłujący glauka. Ten świerk wyróżniają już takie dosyć grubsze igły, bardzo twarde. Nie bez powodu ten świerk nazywa się świerkiem kłującym. Z nim naprawdę trzeba trochę uważać, bo te igły są bardzo ostre. Również jest to roślina posadzona w donicy i też będzie świetnie się sprawdzał jako choinka. Trzeci rodzaj to jodła kaukaska. Ta jodełka już ma takie tępe, miękkie igiełki i one są charakterystyczne, bo mają tutaj biały kolor igły pod spodem. Jest to również bardzo trwała choinka, którą można śmiało postawić w ogródku. Nie w ogródku, w domu można postawić taką choineczkę. Ona się świetnie będzie, taka choinka będzie świetnie sobie dawała radę. Oczywiście jeśli macie taki kaprys, możecie również te choinki postawić na tarasie, ubrać w różne światełka, bombki, naprawdę świetnie będzie sobie to dawało radę. W przypadku biur i małych pomieszczeń również doskonałym wyborem będzie taki oto świerk biały konika. On ma również charakterystyczne małe igły. Można go również w jakieś drobne ozdoby ubrać.
Klasyczne choinki to choinki cięte. Tutaj mamy jodłę kaukaską, czyli jest to ta sama roślina, którą oglądaliście w doniczce. Taka jodełka jest specjalnie hodowana po to, żeby można było z niej zrobić choinkę. A na dowód tego możemy tutaj zaobserwować takie cięcia na pniu. Te cięcia sprawiają, że taka jodła rośnie dużo wolniej, bardzo ładnie się zagęszcza i ona jest co roku odpowiednio formowana, przycinana, żeby uzyskać właśnie taki efekt przepięknej choinki. Wybierając taką choinkę do swojego domu, nie tylko zwróćcie uwagę na jej wysokość, ale również na pień. Zwykle te choinki pakowane są w taką siatkę jutową, ale zobaczcie, jak wygląda sam pień, ponieważ do tych choinek niezbędny jest stojak. Także starajcie się wybrać pień, który jest w miarę równy, ma taką równą średnicę, żeby łatwo było go w ten stojak umieścić. My w naszym sklepie również ścinamy te choinki, wyrównujemy tak, żeby one w tych stojakach stały równo. No i też pomagamy naszym klientom dopasować choinkę w stojak, także jeśli macie taką potrzebę, to zapraszamy Was od razu ze stojakiem. Przygotujemy już całą choineczkę. Oprócz takiej jodły znajdziemy też świerk kłujący. I to jest również roślina, która dostępna jest w doniczce, a tu mamy też w formie ciętej. Te świerki również są tak przygotowywane jak jodła, że są ścinane, odpowiednio zagęszczane, tak żeby powstała z tego równa i symetryczna choineczka. Jak widzicie, ten świerk również jest taki prosty. My go oczywiście pod klienta jeszcze przytniemy w tym miejscu, tak żeby można było go bez problemu zamontować w stojaku. Już tutaj postawię. Dobrze. Często pytacie nas, czy te świerki były już posadzone w tej doniczce, czy dopiero zostały przesadzone w tym roku. Muszę powiedzieć, że te świerki były sadzone z końcem września, na początku października. Można to łatwo sprawdzić, ponieważ tutaj ta roślina jeszcze nie jest przekorzeniona. Widać to, że ta ziemia jest tutaj luźna. Można tą choinkę ustawić. A powodem jest tego, że ten przyrost w tej choineczce jest taki długi. Dla porównania chciałbym pokazać Wam, jak wygląda roślina, która przetrwała całe lato w doniczce. I zobaczcie, ten przyrost jest bardzo krótki. To jest taki pędzelek, ponieważ ta roślina nie miała dostatecznie dużo wody.
I no niestety nie wygląda to zbyt atrakcyjnie. Możemy to pokazać z daleka. Ta choinka jest nierówna. My ją oczywiście uratujemy, bo posadzimy ją z powrotem do gleby i wyrównamy, także za kilka lat będzie z niej przepiękna choinka. No ale jak widzicie, no nie ma to po prostu efektu. Mam nadzieję, że ten krótki filmik pozwoli Wam wybrać odpowiednią choinkę. Ja życzę Wam zdrowych i wesołych świąt i zapraszam Was do naszego sklepu oraz do obejrzenia kolejnych filmów na naszym kanale. Do zobaczenia, cześć!